Kochani, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym moim czytaniu tygodniowym i zapraszam Was na dzisiejsze czytanie ty, y, y, tygodniowe. Dzisiaj zobaczymy, co dobrego wydarzy się w tym tygodniu, bądź co ewentualnie może się wydarzyć w tym tygodniu, albo co po prostu się wydarzy, jaka energia tutaj ogólna będzie towarzyszyć nam w tym tygodniu, na co powinniśmy uważać, czy też zwrócić szczególną uwagę w tym tygodniu. Stan-, standardowo rodzina, znajomi, przyjaciele, czyli ja i moje relacje z moim najbliższym y, otoczeniem. Miłość, czyli y, y, relacje damsko-męskie, ja, mój partner, mąż, przyszły partner bądź przyszły y, mąż, y, sprawy materialne, sprawy finansowe, czyli praca i y, finanse, y, rada bądź wskazówka na ten tydzień oraz y, karta uzupełniająca, dopełniająca y, całość y, czytania. I mam wrażenie, że w tym tygodniu wy żyjecie w jakiejś niewiedzy, w jakiejś nieświadomości, jesteście czegoś nieświadomi, czegoś nie wiecie, ale jesteście pełni obaw, tutaj pełni lęków, tutaj boicie się, że to, do czego zmierzacie, tutaj do czego dążycie, zakończy się porażką, że to może się nie udać. No właśnie, bo wy tak bardzo chcecie coś osiągnąć, tak bardzo czegoś chcecie, że boicie się, że w końcu to utracicie. No właśnie, że to, do czego dążycie, czego chcecie tutaj, czego, czego pragniecie, W końcu to utracicie. Tak naprawdę to nie macie powodu, żeby się bać, żeby się y, obawiać, bo, y, bo no właśnie, bo to, co tutaj, y, do czego dążycie, tutaj może przynieść Wam szczęście, bądź ból i cierpienie. Może się zakończyć sukcesem, ale też porażką, ale wszystko wskazuje, że wasze obawy tutaj, że niepotrzebnie się tego obawiacie, że niepotrzebnie się lękacie, że to może zakończyć się sukcesem, to czy porażką, bo tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że to zakończy się y, sukcesem, że y, w waszym y, tutaj dążeniu do szczęścia, no właśnie, wy w końcu osiągniecie swój cel, osiągniecie y, tutaj y, pełnię szczęścia. Ja mam wrażenie, że to, czego do tej pory sobie nie uświadamialiście, czego nie wiedzieliście tutaj albo czego nie dostrzegaliście, to jakby zaczynacie sobie uświadamiać, czyli tutaj zaczynacie dostrzegać coś, co do tej pory było niewidoczne. No właśnie, ja mam wrażenie, że do waszego tutaj e, życia zmierza jakiś sukces, jakieś osiągnięcie. No właśnie, e, ewidentnie tutaj w waszym życiu coś się stanie, coś, co będzie albo, albo waszym osiągnięciem, albo waszą porażką. No właśnie, bo to, do czego dążycie, do czego zmierzacie, może się zarówno okazać waszym sukcesem, waszym osiągnięciem, ale też może się okazać tutaj waszo, waszo, jeżeli tak, nie, jeżeli nie jesteście tutaj w pełni szczęśliwi, to możecie zyskać to pełnię szczęścia, stać się w pełni szczęśliwi. Jeżeli nie jesteście szczęśliwi, tutaj jesteście pogrążeni w jakimś bólu i cierpieniu, to nagle ten ból i to cierpienie mogą odejść, a w miejsce tego bólu y, i cierpienia tutaj może pojawić się pełnia szczęścia. Y, Ja mam też takie wrażenie, że wy, że wy się obawiacie tutaj tego bólu i cierpienia. No właśnie, że y, wydarzy się, wy obawiacie się czegoś, co y, może sprawić wam y, g-, y, y, głęboki ból i głębokie cierpienie. No właśnie. E, tak naprawdę wszystko zależy od waszego w-, wyboru, od waszej decyzji albo od wyboru kogoś innego. No właśnie, bo tutaj to, czy będziecie w pełni szczęśliwi, czy be, e, będziecie cierpieć, może zależeć zarówno od waszej decyzji, jak i czyjaś tutaj decyzja może mieć na to wpływ, czyli może wpłynąć na to, czy będziecie w pełni szczęśliwi, czy będziecie pogrążeni tutaj w bólu i cierpieniu. I teraz tak, jeżeli ta decyzja zostanie do, y, y, jeżeli zostanie podjęta właściwa decyzja, jeżeli zostanie dokonany właściwy wybór, to będziecie w pełni szczęśliwi, niezależnie od tego, kto to decyzję będzie podejmował. Czy to wy będziecie ją podejmować, czy ktoś inny będzie podejmować ta, to, to decyzję, ale ta decyzja będzie miała wpływ być może nie tylko na jego życie, ale również na, e, na wasze życie. Czyli tutaj wszystko będzie zależało od wyboru, od decyzji, jakiego ktoś, jaki ktoś dokona, jaki ktoś podejmie. Być może jako wy dokonacie, jako wy podejmiecie. Teraz tak, kochani.
No właśnie, mm, jeżeli jesteście rozdzieleni, jeżeli cierpicie z powodu jakiejś rozłąki, jakiegoś rozdzielenia tutaj z kimś, to tutaj czy podjęcie przez kogoś decyzji, dokonanie tutaj jakiegoś wyboru może zakończyć tutaj waszą, waszą rozłąkę z kimś, z kim jesteście rozdzieleni, czyli może tutaj połączyć Was na nowo z kimś, z kim zostaliście rozdzieleni i tym samym zakończyć wasz ból i wasze cierpienie. I teraz pytanie, bo wy się, wy się tego boicie, wy się tego boicie, no właśnie, wy się tego boicie, że to połączenie się nie uda, że osoba, za którą tęsknicie, którą kochacie, którą być może utraciliście, ona nie, nie wróci, pomimo tego, że wy tego chcecie i tutaj nadal będziecie cierpieć. No właśnie, tutaj z powodu, jeżeli cierpicie z powodu tego rozstania, tej, tej rozłąki, to tu nadal będziecie cierpieć. No właśnie, wy się boicie, że wam się nie uda tutaj zakończyć tej rozłąki. No właśnie, bo ja mam wrażenie, że wy dążycie do waszego połączenia, tutaj zakończenia waszej, waszej, waszej rozłąki, wa, waszego rozdzielenia, być może tutaj powrotu do siebie nawzajem, ale też tym samym tutaj zakończenia waszego głębokiego bólu i cierpienia z tego powodu. Bo ja mam wrażenie, że wy bardzo cierpicie z tego powodu, że jesteście rozdzieleni, że nie jesteście razem, z tego powodu też macie złamane serca. Wy chcecie tutaj zakończyć waszą rozłąkę, wasze rozdzielenie i tutaj zacząć wszystko od nowa, wszystko od początku. Jakby też na nowo, tutaj nawzajem ym, ofiarować sobie uczucia, ofiarować sobie miłość, być może wyznać sobie, sobie miłość. No właśnie, ja mam wrażenie, że po prostu wy dążycie do tego, żeby być szczęśliwi, ale razem, wspólnie, czyli tutaj dążycie do waszego wspólnego szczęścia. No właśnie. Ja mam wrażenie, że to bardziej, że to wy bardziej kobiety tutaj się, się staracie, jakby bardziej do tego dążycie, żeby, żeby zakończyć waszą, waszą rozłąkę, waszą, wasze rozstanie tutaj z osobą, za, za którą tęsknicie, której wam brakuje, której obecnie nie ma w waszym życiu, która odeszła, którą utraciliście. Wy dążycie do tego, żeby odzyskać to, co utraciliście, to, co odeszło, jakby chcecie to na nowo przyciągnąć do swojego życia. No właśnie, bo ja mam wrażenie, że wy razem byliście z tą osobą w pełni szczęśliwi, że wam do pełni szczęścia tutaj brakowało tej osoby. Być może ta osoba tutaj dawała wam pełnię szczęścia wcześniej, kiedy on, ona tutaj odeszła, tej pełni szczęścia wam y, zabrakło i wy znów chcecie odzyskać to pełnię szczęścia, ale y, razem wspólnie z tą osobą. No właśnie, wy za pomocą magii, jakiejś magii, jakiejś wewnętrznej, tutaj magicznej siły, y, jakiejś y, magicznej energii, tutaj przyciągacie y, do siebie tą osobę, albo przyciągacie to coś, co zabra- czego zabrakło wam w waszym życiu, co sprawiało, że byliście w pełni szczęśliwi. I wy to przyciągacie do waszego życia. Możliwe, że wy walczycie o coś, Czego być może wcześniej, wcześniej nie, nie dostrzegaliście, z czego być może tutaj nie zdawaliście sobie sprawy, być może sobie nie, nie uświadamialiście. Ja mam wrażenie, że tu powoli coś zaczyna wkraczać do, do waszego życia. To jest coś, o co, o co, o co, o co walczyliście. I teraz pytanie, czy ta wasza walka, czy te wasze starania, czy te wasze dążenia za, zakończą się sukcesem, czy porażką? No właśnie, czy osiągniecie cel, do którego, do którego dążycie, do którego, do którego zmierzacie. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy yy, yy, dążyliście do czegoś, czego tak naprawdę nie dostrzegaliście, czego nie, nie, nie widzieliście, a co zaczyna się wam ujawniać. No właśnie, co zaczyna się przed wami ujawniać, co zaczyna się wam y, pokazywać, bo to coś albo ten ktoś do tej pory się przed wami ukrywał. No właśnie, do tej pory się przed wami ukrywał, y, a teraz powoli zaczyna się y, pokazywać, ujawniać. Ja mam wrażenie, że on w ten sposób chciał siebie ochronić. No właśnie. Y, może mm, nie tyle przed wami, ale przed tym, co, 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 co wniesiecie do... On chciał się ochronić przed tym, co, co wnosicie albo wniesiecie do jego życia.
Możliwe, że on też zaczął w jakiś sposób uświadamiać sobie albo zaczął rozumieć, że wy jesteście tym, czego y, brakuje, y, albo brakowało mu y, do pełni szczęścia. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy od tej, do tej pory o coś walczyliście, o coś się staraliście, o coś zabiegaliście i to zostanie przez was osiągnięte, jakby y, wywalczone, bo to, to o co tutaj y, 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 walczyliście, o co y, zabiegaliście, przyjdzie do was samo. No właśnie, przyjdzie do was samo. Y, teraz tak, y, tu ewidentnie coś się, y, coś się zakończy albo coś się zakończyło. Wy tutaj dzięki swoim staraniom, ale też walce coś zakończycie. Jednocześnie tutaj dzięki własnym siłom, dzięki własnym tutaj staraniom, dzięki własnej energii, również tej energii duchowej, wy tu rozpoczniecie coś nowego w waszym życiu. Tutaj narodzi się coś, coś nowego, coś, coś świeżego. Właśnie ta pełnia szczęścia, która kiedyś łączyła was w przeszłości, ona, ona powróci do was. Ona powróci, wy znów będziecie w pełni tutaj szczęśliwi, tak samo jak byliście w pełni szczęśliwi w, w przeszłości. No właśnie.
Ta pełnia szczęścia, która łączyła Was w przeszłości, powróci, powróci. I tutaj powróci również połączenie, jakieś połączenie duchowe, być może jakiś związek, tutaj związek małżeński. Dobrze, kochani, teraz tak, ktoś, ktoś się z Wami skomunikuje, ja mam wrażenie, że ktoś się z Wami skontaktuje, ktoś się z Wami skomunikuje, ktoś się do Was odezwie. Tutaj nawiążecie z kimś kontakt, rozpoczniecie tutaj komunikację. Tutaj odezwie się ktoś, być może kogo, kogo Wam właśnie kogo Wam brak, z kim brakowało Wam kontaktu, z kim odezwie się do Was ktoś, z kim brakowało właśnie Wam tego kontaktu, tego, tego nawiązywania kontaktu, jakiejś, jakiejś rozmowy, no właśnie. Tutaj, tutaj nawiążecie z kimś komunikację, nawiążecie z kimś kontakt i to Was w pełni uszczęśliwi. No właśnie, wasze, wasze, wasze dążenia, wasze starania tutaj pomogą Wam wyjść z, z jakiegoś bólu i cierpienia, z jakiejś trudnej tutaj bolesnej sytuacji, ale też pozwolą Wam przejść przez trudną i bolesną dla Was, dla Was sytuację. I tutaj sprawią, że będziecie mieli mieć dosłownie wszystko tutaj do pełni szczęścia. Sprawią, że tutaj będziecie mieli wszystko, co Was w pełni będzie uszczęśliwiać i wszystko, czego być może Wam do tej pory brakowało do pełni szczęścia. Tutaj to wszystko pojawi się w Waszym życiu i będzie Was w pełni uszczęśliwiać, czy też w pełni Was uszczęśliwi. Da Wam to pełnię tego szczęścia, Kochani, to koniec na dzisiaj. Dzisiaj się żegnam z Wami. Zapraszam Was bardzo serdecznie na moje czytania, również czytania prywatne, czytania indywidualne. W sprawie czytań prywatnych, indywidualnych proszę kontaktować się ze mną poprzez maila. Mail znajdą Państwo w opisie pod tym y, czytaniem. Dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Y, do usłyszenia na kolejnym czytaniu tygodniowym.